Magazyn rolniczy Wprowadzenie do Nowoczesności to program, w którym pokazujemy, jak dziesięć lat Polski w Unii Europejskiej zmieniło podlaską wieś. Prezentujemy także działania Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa jako agencji płatniczej, realizującej i przekazującej środki Unii Europejskiej. Małgorzata Półtorak, witam i zapraszam na program. Dziś w programie będziemy w Korycinach, w największym ogrodzie botanicznym w Polsce, który dzięki środkom unijnym stale się rozwija i podnosi swoją rangę, a później rolnik, który założył firmę i zajmuje się renowacją starych mebli.
Mirosław Angielczyk z miejscowości Koryciny w gminie Grodzisk w powiecie siemiatyckim. Jest właścicielem gospodarstwa zielarskiego i firmy przetwarzającej zioła. W tym samym miejscu położone jest także należące do niego potężne gospodarstwo agroturystyczne. Na tym terenie znajduje się także niezwykły ogród botaniczny – Podlaski Ogród Ziołowy. Można w nim obejrzeć najwięcej w Polsce, bo ponad dziewięćset roślin leczniczych, a wszystko miało swój początek w dziecięcej pasji.
Urodziłem się i mieszkam w rejonie, gdzie od bardzo dawna zbiera się zioła, zarówno zarobkowe, jak też na użytek własny. Ja, jak wielu zresztą moich rówieśników i rówieśniczek, również zbierałem zioła już jako dziecko. Przez cały okres szkoły, zarówno szkoły podstawowej, jak i szkoły średniej. I powoli jakby ta praca, zdobywanie wiadomości w ogóle o, o roślinach, o tych, które zbierałem i, i trochę w takim szerszym jeszcze wymiarze stało się jakby moją pasją. E, oczywiście przez okres szkoły średniej i przez e, nawet studia nie, nie myślałem, że będzie to moją w przyszłości pracą zawodową, więc po prostu tak w wolnych chwilach starałem się e, traktować to jako hobby i zdobywałem tam oczywiście coraz więcej wiedzy na temat, na temat w ogóle roślin, na temat tradycji zbierania, na temat tradycji używania ziół. Zorientowałem się, że istnieją luki, jeśli chodzi o zaopatrzenie w surowce zielarskie. Postanowiłem, że skoro mieszkam w takim rejonie, gdzie są zioła, jeśli mam wiedzę na ten temat, jak te zioła zebrać, I mam już wiedzę, jeśli chodzi o zapotrzebowanie, które gatunki mam zebrać, żeby je bardzo łatwo sprzedać, to postanowiłem założyć taką firmę jednoosobową, która polegała na tym, że zbierałem zioła sam, suszyłem je, w jakiś sposób kroiłem, kruszyłem i, i pakowałem do toreb, które również sam robiłem i dostarczałem do tych zaprzyjaźnionych sklepów w Warszawie. To były na początku dwa sklepy i później dochodziły następne. Po roku pracy zacząłem już skupować zioła od innych zbieraczy ziół w, w mojej okolicy, to znaczy od moich sąsiadów, którzy również zbierali zioła. W tej chwili dostarczamy zioła do prawie wszystkich sklepów w całej Polsce. Sprzedajemy jakieś około trzysta pięćdziesiąt ton ziół rocznie w formie przetworzonej, w postaci herbat, w postaci ekstraktów, w postaci olejów. Od dziesięciu lat firma sprzedaje produkty certyfikowane ekologiczne. Od tego czasu zaczął się zdecydowanie taki rozkwit firmy. W tej chwili współpracujemy z około trzydziestoma rolnikami, którzy produkują dla nas zioła i, no, i inne rośliny przemysłowe, które służą na przykład do tłoczenia oleju. I oczywiście cały czas skupujemy zioła stanu naturalnego. Na nasze potrzeby zbiera, zbiera zioła około dwieście osób. W dwa tysiące siódmym roku postanowiłem zrealizować swoje takie wieloletnie marzenia, czyli założenie takiego ogrodu ziołowego, który może służyć do edukacji przyrodniczej i do szkolenia naszych zbieraczy ziół.
Tylko w tym roku ziołowy zakątek odwiedziło czterdzieści tysięcy osób. Miejsce to znalazło się w wykazie ministra rolnictwa polecanych gospodarstw agroturystycznych, w których znajduje się zaledwie szesnaście takich miejsc w Polsce.
W tym kompleksie, na którym się znajdujemy, to jest powierzchnia około siedemnastu hektarów i główną część, największą część tego terenu zajmuje ogród. W tej chwili to jest od czterech lat formalnie ogród botaniczny, Podlaski Ogród Ziołowy. Tego w tym ogrodzie specjalizujemy się głównie w, w kolekcjonowaniu roślin użytkowych, roślin leczniczych.
Dotychczas rolnik kilkakrotnie sięgał po unijne dofinansowanie, które w znaczącym stopniu pomogło mu realizować wymarzone przedsięwzięcia.
Przy tworzeniu tego miejsca wielokrotnie korzystałem z pomocy unijnej, tak, ze środków z P R O W U. E, najważniejsze to było natworzenie miejsc pracy, gdzie e, w ramach tego utworzyliśmy ośrodek edukacji przyrodniczej. Oczywiście zakupiliśmy bardzo dużo sprzętu, na którym młodzież może uczyć się przyrody. E, został doposażony ten ośrodek w, w łóżka, w szafy, w drobny sprzęt. I to było, skorzystaliśmy na trzy miejsca pracy w wysokości prawie trzystu tysięcy dopłaty.
Przy tworzeniu opisów na terenie ogrodu botanicznego w ubiegłym roku skorzystaliśmy ze środków na zakup tabliczek. Te tabliczki są w języ-, w, częściowo w trzech językach, w języku polskim, angielskim i, i rosyjskim. A, więc to były środki na, na, na zakup tych tabliczek, no i na tłumaczenie na język angielski właśnie. Skorzystałem te, także jako rolnik z modernizacji rolnictwa, ze środków na modernizację gospodarstwa i to był zakup ciągnika z, wraz ze sprzętem, a również zakup kralnicy do ziół, ponieważ gospodarstwo, jakie posiadam, to jest ponad pięćdziesiąt hektarów, specjalizuje się w uprawie ziół, więc na, do, prze, do takiego wstępnego przetworzenia tych ziół potrzebny mi był tego typu sprzęt. Bezsprzecznie bez pozyskania tych środków to miejsce na pewno by tak nie wyglądało. Przede wszystkim ten główny budynek, który w tej chwili posiadamy, gdzie mamy w sumie dziewiętnaście pokojów, gdzie mamy siedemdziesiąt dwa miejsca noclegowe, to tej inwestycji na pewno bym nie dokonał. Poza tym nasz główny profil w tej chwili działania to jest właśnie ta edukacja przyrodnicza i te urządzenia, które kupiliśmy w ramach tych środków, które służą właśnie do uczenia dzieci, młodzieży zagadnień związanych z ochroną przyrody, to, to jest właśnie główny magnes, który przyciąga do nas szkoły.
Mirosław Angielczyk nie ukrywa, że dotacje, z których skorzystał, pomogły mu rozwinąć i gospodarstwo, i firmę.
W ramach mojej pracy bardzo często wyjeżdżam, wyjeżdżam w inne rejony Polski, również za granicę, zarówno do krajów, które razem z nami wstąpiły do Unii Europejskiej, jak i te, które wcześniej wstąpiły. I, i wniosek jest tylko jeden, że dzięki tym środkom unijnym polskie rolnictwo zdecydowanie w tej chwili już dorównuje rolnictwu krajom, które wcześniej były w Unii Europejskiej, a wśród krajów, które wspólnie z nami przystąpiły, to myślę, że zdecydowanie przodujemy.
Mirosław Angielczyk z niecierpliwością czeka na uruchomienie programu rozwoju obszarów wiejskich na lata dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty. Tym bardziej, że pomysłów na zainwestowanie unijnych dotacji w jego gospodarstwie zdecydowanie nie brakuje. Wśród nich są między innymi budowa oranżerii, uruchomienie Muzeum Historii Ziołolecznictwa.
Tadeusz Jaszczołt prowadzi w miejscowości Łopusze w gminie Drohiczyn dwudziestoczterohektarowe gospodarstwo roślinne oraz firmę specjalizującą się w produkcji mebli. Pomysł na biznes przywiózł z zagranicy.
W latach dziewięćdziesiątych pracowałem w Belgii w budownictwie i to tam zrodził się ten pomysł z meblami. No i przyjechałem, spakowałem się, przyjechałem do Polski, założyłem działalność gospodarczą specjalizującą się w produkcji mebli wypoczynkowych i w stu procentach wysyłamy te nasze wyroby do Belgii i do Francji. Założyliśmy naszą firmę w dwa tysiące pierwszym roku. Początkowo specjalizowaliśmy się w, tylko w produkcji mebli wypoczynkowych, później rozszerzyliśmy działalność na meble z recyklingu. Pozyskujemy drewno ze starych stodół, produkujemy pufy z opon zużytych. Wystawiamy się na nasze produkty w Paryżu na targach i to jest po prostu zapotrzebowanie rynku. Na zachodzie jest to takie pożyteczne dla świata, że nie, nie zanieczyszczamy środowiska naturalnego, ty, tylko po prostu dbamy o środowisko. Nie zanieczyszczamy środowiska, tylko po prostu dajemy przedmiotom drugie życie.
W poszukiwaniu wzorów i trendów pan Tadeusz regularnie wyjeżdża na największe targi meblarskie w Europie.
Pracujemy na tkaninach y, naturalnych. Y, len z bawełny sprowadzamy z Włoch, len z wiskozo z Belgii. Skóry też w stu procentach sprowadzamy z Włoch. Dwa razy do roku wystawiamy się na targach w Paryżu. To jest w styczniu i we wrześniu. I to tam jest taka jakby to kolebka, gdzie tam się pojawiają trendy i nowe pomysły, nowe aspiracje. Staramy się tam wyprzedzać konkurencję z nowymi pomysłami.
Rolnik z Łopusz uruchomienie swojej firmy w znacznym stopniu zawdzięcza dotacjom uzyskanym za pośrednictwem Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Z działanie Tworzenie i Rozwój Mikroprzedsiębiorstw otrzymał trzysta tysięcy złotych.
W dwa tysiące dziewiątym roku złożyłem wniosek do Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa o dofinansowanie z programu Tworzenie i Rozwój Mikroprzedsiębiorstw. Wtedy to zakupiłem ładowarkę teleskopową.
Samochód dostawczy, maszyny szwalnicze, prasę do płaszczyzn klejenia i ciągnik z prasą belującą. Z tego tytułu stworzyłem trzy nowe miejsca pracy. Zaczęliśmy trzy, jako trzy osoby, trzyosobowa firma. Później pojawiły się te dotacje z Unii Europejskiej. Wtedy złożyliśmy wnioski, dostaliśmy dofinansowania, rozrosła się nasza firma w tej chwili do dziesięciu osób. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego dofinansowania, bo to zakupiliśmy nowe maszyny i urządzenia. To poszło w naszą konkurencyjność. Jesteśmy bardziej konkurencyjni. Bez tego dofinansowania myślę, żebyśmy nie, nie, nie byłoby nas stać na, na zakup tych nowych maszyn i urządzeń.
Skorzystał też ze wsparcia na tak zwane różnicowanie w kierunku działalności nierolniczej.
Generalnie w, w okresie letnim, w wakacje na zachodzie nikt nie kupuje mebla. Każdy chodzi i odwiedza biura turystyczne. Także pojawił się problem, żeby utrzymać w stu procentach ekipę, żeby nie, nie dawać za dużo im urlopów. I weszliśmy w usługi rolnicze, kupiliśmy ciągnik z prasą. I jeżeli jest mniej roboty, pracy w wakacje, będziemy świadczyć usługi dla rolnictwa.
Apetyt rośnie w miarę jedzenia. Już teraz Tadeusz Jaszczołt planuje, na co mogą być przeznaczone kolejne dotacje unijne.
W przyszłości, jeżeli będzie taka możliwość, będziemy składać wnioski o następne dofinansowania i w miarę możliwości się rozwijać.
I to już wszystko na dziś. Dziękuję za uwagę. Życzę Państwu dobrego tygodnia. Do zobaczenia za tydzień. Za tydzień w programie Nowoczesne gospodarstwa bydła mlecznego państwa Przeździeckich z miejscowości Lędowo-Budy oraz hodowla trzody chlewnej Jarosława Wyszyńskiego z miejscowości Wojny. Powiemy także, według jakich zasad będą naliczane dopłaty bezpośrednie w nowej perspektywie finansowej.
Magazyn powstaje na zlecenie Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa.